I'm Randy Schrader. I was asked to describe to you in a few short minutes why community commerce, long called network marketing.
Nazywam się Randy Schrader. Poproszono mnie, abym odpowiedział Ci w ciągu kilku minut na pytanie, dlaczego warto zainteresować się marketingiem społecznościowym, długo znanym też jako marketing sieciowy.
Why community commerce? And then to make it more specific, why Monavie, our extraordinary company in this industry.
Dlaczego Monavie, nasza niezwykła firma w tej branży? I wreszcie na koniec spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego Ty?
And then finally, we'll try to suppose why you? So let me tell you why marketing, why community commerce from my perspective.
Pozwól mi więc powiedzieć najpierw, dlaczego marketing sieciowy. Przedstawię to z mojej osobistej perspektywy.
I think all those years ago when I was first introduced to the industry, I was a stockbroker.
Cofam się w myślach wiele lat do momentu, kiedy pierwszy raz zapoznałem się z tą branżą.
I was at a really large, successful firm. I was at a great big corner office, and I was considered large and successful myself.
Byłem wówczas maklerem. Pracowałem w naprawdę wielkiej, odnoszącej sukcesy firmie. Miałem wielkie, przestronne, narożne biuro i sam byłem uważany za kogoś wielkiego i odnoszącego sukcesy, ale naprawdę wcale mi się to nie podobało.
I just really didn't like it at all. Not just that I didn't like it, I couldn't imagine myself doing the same thing year after year after year.
Nie chodzi tylko o to, że tego nie lubiłem.
And one day while I was complaining, to my attorney and friend, he said, Randy, why don't you check out this company in direct selling, network marketing?
Nie mogłem wyobrazić sobie, że mam zajmować się tym przez kolejne lata. Aż wreszcie pewnego dnia, kiedy jęczałem i narzekałem mojemu przyjacielowi i pełnomocnikowi, powiedział: Randy, dlaczego nie sprawdzisz tej firmy zajmującej się network marketingiem?
And I did. So when I went, I sat in the back of a room, and it was a big room with a lot of people in it.
Sprawdziłem. Kiedy poszedłem na spotkanie, okazało się, że muszę stać w tylnym rzędzie na końcu sali, a to była naprawdę wielka sala wypełniona mnóstwem ludzi.
I couldn't understand what was going on. But one thing that happened when I walked in that room, my spirits were lifted.
Nie rozumiałem, o co chodzi, ale wydarzyła się jedna rzecz, kiedy wszedłem do tej sali.
Didn't know what took place. Today I can tell you what it was. I walked into a room full of people who had hope, and I walked into a room full of people who had a shared common goal.
Moje samopoczucie się poprawiło. Nie wiedziałem wówczas, co się stało. Dziś mogę ci to powiedzieć. Wszedłem do pomieszczenia wypełnionego ludźmi, którzy mieli nadzieję.
Instead of being at odds with one another, instead of being in competition with one another, they had a shared common goal.
Wszedłem do pomieszczenia pełnego ludzi, którzy mieli wspólny cel.
There was something about that. The cosmos had conspired to make that a positive thing.
Zamiast być ze sobą w konflikcie, zamiast ze sobą rywalizować, podzielali wspólny cel.
And then gradually, not quickly, but gradually, my attention centered on one of the speakers.
Było w tym coś szczególnego. Jakieś kosmiczne siły zainspirowały ich, aby zrobić z tego coś pozytywnego.
And he said a few things that got my attention.
A potem stopniowo, nie od razu, ale właśnie stopniowo, moja uwaga skupiła się na jednym z mówców.
Frankly, he talked for a long time, and he said a few things that got my attention.
Powiedział mi kilka rzeczy, które zwróciły moją uwagę.
When the presentation was over, agonizingly long, regrettably, I found my way to the front of the room, and I introduced myself.
Chociaż szczerze mówiąc mówił naprawdę długo, to mówił naprawdę do rzeczy. Kiedy prezentacja się skończyła, trwało to potwornie długo, przedostałem się na początek sali i przedstawiłem się.
I said, would you please restate in a few short minutes why network marketing?
Powiedziałem, czy mógłbyś jeszcze raz mi przedstawić krótko w kilka minut, dlaczego network marketing?
You said a few things that intrigued me, but I can't yet quantify why network marketing, why community commerce in today's vernacular.
Powiedziałeś kilka rzeczy, które mnie zaintrygowały, ale nie do końca rozumiem jeszcze, dlaczego marketing sieciowy, dlaczego marketing społecznościowy, mówiąc w dzisiejszym żargonie.
And he said, well, in order for me to do that, I need to know a little bit about you. He said, what do you do for a living?
A on odpowiedział, no cóż, żebym mógł to zrobić, potrzebuję wiedzieć trochę o tobie.
I told him I was a stockbroker. Now I posed that same question to you, what do you do for a living?
Zapytał, czym się zajmuję.
His name was Craig, and Craig said, well, Randy, tell me this.
Powiedziałem, że jestem maklerem. Teraz ja zadaję to samo pytanie tobie.
Do you get to work when you want?
Czym się zajmujesz? Ten człowiek nazywał się Craig.
I didn't. That was one of the things I was uncomfortable about in my position.
Więc Craig powiedział, Randy, powiedz mi, czy idziesz do pracy wtedy, kiedy chcesz?
I worked in downtown San Diego, and my home was in a northern suburb.
No cóż, nie. Była to jedna z tych rzeczy, które stanowiły dla mnie dyskomfort w mojej ówczesnej pracy.
Because I was active in the futures markets as well as in the common stock market, I had to be in the office at 5 a.m., and that meant that I had to leave home at 4:15 a.m., and that's not when I wanted to work.
Pracowałem w centrum San Diego, a mój dom znajdował się na północnym przedmieściu. Ponieważ zajmowałem się aktywnie przyszłymi rynkami, jak również rynkiem akcji zwykłych, musiałem być w biurze o 5 rano. A to znaczyło, że musiałem wyjść z domu o 4:15.
And Craig said, well, Randy, the reason that I have no strain and stress on my face, and you do, is because a number of years ago, I invited a handful of people over my home, and that day it was like I dropped a pebble in a pond and the ripples started to spread.
Nie chciałem pracować o tej porze. Więc Craig powiedział, Randy, powodem, dla którego na mojej twarzy nie widzisz napięcia i stresu, jest to, że wiele lat temu zaprosiłem do domu grupkę ludzi. Tamten dzień był jak wrzucenie kamyka do stawu.
And today, those ripples have spread not just across America, but to foreign lands.
Zaczęły rozchodzić się fale.
Today, and he thumbs through a printout, today there are not just hundreds, but thousands of people who every week and every month consume my company's products.
Dziś te fale rozchodzą się nie tylko po Ameryce, rozciągają się na inne kraje. Dzisiaj. I zaczął przerzucać plik wydrukowanych stron.
And he said, you see, Randy, I've separated myself from the generation of income through the consumption of other people.
Dzisiaj nie są to nawet setki, ale tysiące ludzi, którzy każdego tygodnia i miesiąca korzystają z produktów mojej firmy. I dodał, widzisz, Randy, ja już uwolniłem się od konieczności generowania dochodu osobiście dzięki temu, że inni są konsumentami.
And because that's so, I get to work when I want. Is that better than what you've got or not?
I dlatego pracuję wtedy, kiedy chcę.
It was better. He said, wait, there's more.
Czy to jest lepsze od tego, co ty masz, czy nie?
He said, Randy, do you get to work where you want?
To było lepsze. Czekaj, jest jeszcze coś, rzekłem.
Well, I didn't. I was told by the firm which city I would live in and which building in the city and which floor in the building and which cubicle on the floor.
Randy, czy pracujesz tam, gdzie chcesz? Nie. Firma zdecydowała, w jakim mieście będę pracował, w jakim budynku w tym mieście, na którym piętrze, nawet w którym dokładnie pomieszczeniu.
He said, well, Randy, my life experience is different than yours. A number of years ago, I embraced the simple principles that make up network marketing, community commerce.
Powiedział Randy, moje doświadczenie życiowe jest inne niż twoje. Wiele lat temu przyjąłem zasady, które tworzą network marketing.
And he said, I invited a handful of people over to my home.
Marketing społecznościowy.
And that night, it was like I dropped a pebble into the pond, and the ripple started to spread.
I powiedział, zaprosiłem grupkę osób do mojego domu i ten wieczór był jak wrzucenie kamyka do stawu.
Not only are there now a large group of people consuming my company's products in my city, my state, my nation, and the world.
Zaczęły rozchodzić się fale. I nie tylko wtedy. Wielka grupa ludzi korzysta z produktów mojej firmy w moim mieście, w moim stanie, w moim kraju i na świecie.
He said there are literally hundreds, more than hundreds, there are thousands of people in my group who generate significant part-time income, significant enough that it's important to their families.
Powiedział, że to są dosłownie setki, więcej niż setki. Są tysiące ludzi w mojej grupie, którzy pracując w niepełnym wymiarze generują poważny dodatkowy dochód. Na tyle poważny, że jest to ważne źródło dochodów dla ich rodzin.
If I quit, they wouldn't, because they need the income.
Gdybym ja stąd odszedł, oni by zostali, ponieważ potrzebują tego dochodu.
They're working for themselves, not for me. He said, Randy, I've separated myself from the generation of income through other people's success.
Pracują dla siebie, nie dla mnie. Randy, ja uwolniłem się od konieczności osobistego generowania dochodu dzięki sukcesowi innych ludzi i dlatego ja się uśmiecham, a ty nie.
And that, he said, is why I'm smiling and you're not. Is that better than what you got or not?
Czy to jest lepsze od tego, co ty masz, czy nie?
It was better than what I had. And then he took one more step.
To było lepsze od tego, co ja miałem, a potem poszedł o krok dalej.
He said, Randy, do you get to work with whom you want?
Zapytał Randy, czy pracujesz z tym, z kim chcesz?
And I didn't. I wouldn't have chosen my boss.
Nie, nie wybrałbym sobie takiego szefa, jakiego miałem.
I wouldn't have chosen the person in the cubicle to my right or my left.
Nie wybrałbym sobie tego samego sąsiada po lewej czy po prawej stronie mojego gabinetu.
He said, a number of years ago, I invited a handful of friends over to my home. And that night, it was like I dropped a pebble in a pond and the ripple started to spread.
Powiedział Randy, wiele lat temu zaprosiłem do domu grupę moich przyjaciół. Tamten wieczór był jak wrzucenie kamienia do stawu.
Today, I have not just hundreds, but thousands of people who consume my company's products in my city, my state, my nation, and the world.
Zaczęły rozchodzić się fale. Dziś mam nie setki, ale tysiące ludzi korzystających z produktów mojej firmy w moim mieście, moim stanie, moim kraju i na świecie.
And I've established a little royalty position for myself because I'm the one who set that process in motion. I separated myself from the generation of income. I have more than 1,000 people.
Zbudowałem sobie pozycję rentiera, bo to ja wprawiłem ten proces w ruch i uwolniłem się od potrzeby generowania dochodu osobiście.
And he warned me, he said, it won't be fast for you. It won't be easy. It wasn't fast or easy for me. But he said, a number of years ago, I set that process in motion.
Mam ponad 1000 ludzi. Ale ostrzegł mnie, nie przyjdzie ci to szybko i nie będzie to łatwe.
And today, I share in the productivity of literally thousands of people.
Rzeczywiście, nie przyszło ani łatwo, ani szybko.
And he said, Randy, for so long, I worked and I pushed myself against the grinding wheel, trying to get better and better and better.
Ale powiedział mi też, wiele lat temu wprawiłem ten proces w ruch, a dziś korzystam z produktywności dosłownie tysięcy ludzi.
And one day I had an epiphany.
Randy, pracowałem niezwykle długo, do granic wytrzymałości, starając się być coraz lepszym, aż pewnego dnia doznałem objawienia.
Being rewarded as a result of the part-time, halting, perhaps poorly executed processes of thousands will produce so much more than I could ever produce myself.
Bycie wynagradzanym za pracę w niepełnym wymiarze, z przerwami, może nawet słabo wykonywaną, ale wykonywaną przez tysiące osób, przyniesie efekt nieporównanie większy niż ten, który mogę wypracować sam.
He said, I've separated myself from the generation of income through all of those fledgling people just getting started. And then he said, here's the real magic, Randy.
Uwolniłem się od konieczności osobistego generowania dochodów dzięki tym wszystkim żółtodziobom, którzy właśnie wchodzą w ten biznes.
There are quite a few of those people who didn't just make halting first steps, but who have stayed engaged in the business.
I dodał, to jest prawdziwa magia, Randy.
They've developed new skills. They've developed new character attributes.
Istnieje całkiem sporo ludzi, którzy wcale nie zatrzymali się na pierwszych krokach, ale którzy pozostali zaangażowani w biznes.
They've completely replaced their full-time job. They've broken through to new levels of income not possible in their career.
Rozwinęli nowe umiejętności, nowe cechy charakteru.
Today, I not only have separated myself from the generation of income through the consumption of many, through the part-time faltering efforts of new people, but most importantly, through the long-term big successes of others.
Mogli całkowicie zrezygnować z pełnoetatowej pracy. Przedostali się na wyższe poziomy dochodów, niemożliwe do osiągnięcia w ich wcześniejszej karierze. Dziś nie tylko nie muszę sam generować dochodu dzięki konsumpcji dokonywanej przez wielu, dzięki niepewnym, dorywczym wysiłkom nowych ludzi, ale przede wszystkim zawdzięczam to długoterminowemu sukcesowi innych.
I have completely separated myself from the generation of income through those three different forms of leverage. And so he said, I get to work where I want, when I want, with whom I want, if I want.
Uwolniłem się zupełnie od konieczności generowania dochodu dzięki tym trzem różnym formom efektu dźwigni.
Is that better than what you've got now? And will that ever happen for you if you Stockbroker.
Tak więc pracuję gdzie chcę, kiedy chcę, z kim chcę i jeśli chcę.
He was right. It made sense.
Czy to nie jest lepsze niż to, co ty masz?
I said yes.
Miał rację.
So careful when I make this next statement, because I don't know what your accomplishment will be.
To brzmiało sensownie. Powiedziałem tak. Mówię to zdanie bardzo ostrożnie, ponieważ nie wiem, jakie będą twoje osiągnięcia.
I don't know your goals, your desires, your willingness to work. I have no idea.
Nie wiem, jakie są twoje cele, pragnienia, chęć do pracy.
But all those years ago, that made sense to me, and I dropped the pebble in a pond, and the ripple started to spread.
Wrzuciłem kamyk do stawu i zaczęły się rozchodzić fale.
Man, when the ripple spread, an amazing thing happened.
Ale jaka niesamowita rzecz wydarzyła się, kiedy te fale zaczęły się rozchodzić.
I separated myself from generating income.
Uwolniłem się od konieczności osobistego generowania dochodu i wierz mi lub nie, przez ostatnie 20 lat z rzędu zarobiłem w tej branży ponad $1 milion.
And believe it or not, for the last 20 years in a row, I earned over $1 million in this industry. What an amazing thing. Will that be your outcome? I don't know.
Coś niesamowitego.
Don't know you.
Jaki będzie twój rezultat?
Might that be your outcome? Is it possible?
Nie wiem, nie znam cię.
It's possible. I'm living proof of that.
Czy twój rezultat będzie właśnie taki? Czy to możliwe?
How about in your current job or career?
Owszem, możliwe.
Is that possible for you?
Jestem tego żywym dowodem.
By the way, how about just water it down a long, long, long ways?
A co z twoją obecną pracą czy karierą? Czy jest dla ciebie możliwe, aby w niej pozostać?
Water it down a lot. Forget those great big numbers. What if you earned the same thing you earn now, but you did it from your home instead of fighting traffic?
Pozwól, że zostawimy na razie kwestie, o których właśnie mówiliśmy. Zapomnijmy o tym na chwilę.
What if you earned the same thing you do now, but you did it working for yourself instead of somebody else, and you got to call the shots?
Zapomnij te wielkie liczby. Co byś powiedział na to, żeby zarabiać tyle, ile teraz, ale zamiast frustrować się stojąc w korkach, pracował z własnego domu?
See, it's not just about making more money. It's about living a higher quality of life.
A co gdybyś zarabiał tyle, ile zarabiasz teraz, ale pracował na siebie, a nie na kogoś innego?
And if you care to take it to the highest and last degree, so you also generate a great big income frame.
Widzisz, tu nie chodzi tylko o zarabianie więcej pieniędzy, chodzi o wyższą jakość życia.
That's reserved for the few, for the very, very few.
A jeśli zależy ci na tym, by przenieść twoje życie na najwyższy poziom, możesz także generować naprawdę ogromne dochody.
I believe that whatever you currently earn, you can earn here, and I believe that it would be a more positive way to generate that income, a more positive life experience.
Ale to jest zarezerwowane dla nielicznych, bardzo nielicznych.
That's why network marketing, that's why community products for me.
Jestem przekonany, że niezależnie od tego, ile zarabiasz w swojej obecnej pracy, możesz tyle samo zarabiać tutaj.
Why MonaVie? You know, the conclusion of this video, you will see an added track, and you will see in a far more powerful way than I can describe verbally why MonaVie.
I jestem przekonany, że to byłby bardziej pozytywny sposób generowania dochodów, bardziej pozytywne doświadczenie życiowe. To właśnie jest odpowiedź na nasze pytanie.
This is an amazing company.
Dlatego właśnie network marketing.
This is not just a good entry in the industry.
Dlatego marketing społecznościowy.
This is an outstanding entry in the industry.
Dla mnie osobiście.
But I will share with you the things to look for.
A dlaczego Monavie? Na końcu tego wideo jest dodatkowa ścieżka.
There are a group of elements that have long been proven to be required for success.
Zawarty tam przekaz jest znacznie mocniejszy niż to, co ja mogę opisać słowami.
When you watch track 2, watch to find out if you can see evidence of a product or a group of products that matters to people.
Odpowiadając dlaczego Monavie, to jest niezwykła firma. To nie tylko dobry start w tej branży, to wybitnie dobry start w tej branży.
See, what I learned long ago is that within the physical product offering, we have the capacity to provoke an emotional response.
Ale podzielę się z tobą wiedzą, jakich rzeczy należy szukać. Istnieje kilka elementów, na temat których od dawna wiadomo, że są niezbędne do osiągnięcia sukcesu.
If we can change the way that a person looks, or change the way they feel, or change the way they feel about themselves, or in a measurable, not simply anecdotal way, improve their health.
Kiedy oglądasz ścieżkę numer 2, zwróć uwagę, czy potrafisz zauważyć dowody na to, że dany produkt czy grupa produktów znaczą coś dla ludzi.
That will provoke an emotional response and result in long, long, long-term product consumption, and will likely provoke a willingness to tell someone else about it.
Widzisz, nauczyłem się dawno temu, że jeśli w przypadku fizycznego oferowania produktu mamy zdolność wywołania reakcji emocjonalnej, jeśli możemy zmienić sposób, w jaki ktoś wygląda, zmienić odczucia tej osoby na jej własny temat lub w sposób możliwy do zmierzenia, nie tylko niepotwierdzony, poprawić jej zdrowie, wówczas wywoła to reakcję emocjonalną i przyniesie efekt w postaci długoterminowej konsumpcji.
And plop, drop drops in the pond, and the ripple starts to spread. And once again, this extraordinary method of product distribution plays its way out in another instance as it spreads from household to household, city to city, state to state, country to country.
Prawdopodobnie wywołując przy okazji chęć podzielenia się tą informacją z kimś jeszcze.
Watch to see if there's a product that has evidence in past successes, recent past, to provoke that emotional response.
Kamyk wpada do stawu i zaczynają się rozchodzić fale, a potem znowu ta niezwykła metoda dystrybucji produktu staje się popularniejsza.
And then here's my strongest encouragement to you.
W wielu przypadkach przechodzi z domu do domu, z miasta do miasta, ze stanu do stanu, z kraju do kraju.
Irrespective of whatever else happens as a result of you reviewing this message, do not let the next 24 hours go by without you acquiring a bottle of our product.
Sprawdź, czy istnieje produkt, którego sukcesy zostały udowodnione i to w ostatnim czasie, tak aby wywołało to emocjonalną reakcję.
Don't let today go by without buying a bottle of one of the MonaVie functional beverages.
I wreszcie silna zachęta z mojej strony. Niezależnie od całej reszty, po przejrzeniu tej wiadomości, nie pozwól, aby najbliższe 24 godziny minęły ci bez nabycia butelki naszego produktu.
I invite you to also try Reveal. Perhaps you're workout, fitness-minded. Try Reveal. Do that too. Do that in addition to. But don't let today end without getting your hand on a bottle of juice.
Nie pozwól zmarnować dzisiejszego dnia, nie kupując butelki jednego z napojów funkcjonalnych Monavie.
Get your hands on a bottle of Max.
Zapraszam cię również do wypróbowania RVL.
That's the top of the line for us. Get your hands on a bottle of Active.
Może lubisz ćwiczyć, interesuje cię fitness, wypróbuj RVL, zrób to dodatkowo.
You find out why it is that when the vast majority of people consume one bottle, they want a second bottle.
Ale pamiętaj, aby jeszcze dziś zdobyć butelkę napoju, zdobądź butelkę Active.
That is The bottom on which this entire company rests.
Zrozum, dlaczego dzieje się tak w przypadku zdecydowanej większości ludzi, że kiedy wypiją jedną butelkę, mają ochotę na drugą.
When people drink one bottle, they want the second. I, in fact, encourage you to allow that to be a key in your decision-making process.
To jest podstawa, na której opiera się ta firma. Kiedy ludzie wypijają jedną butelkę, mają ochotę na drugą.
Drink a bottle of juice. And when it's gone, if you find yourself wanting another, you've just proved our business to yourself.
Zachęcam zresztą, żeby to był klucz w twoim procesie podejmowania decyzji. Wypij butelkę odżywczego produktu, a kiedy ona się skończy, okaże się, że masz chęć na następną.
You don't want another bottle of juice, don't do our business. Real simple. Here's the next thing I want you to watch for as you review track two.
Właśnie udowodniłeś sobie samemu, jak działa nasz biznes. Jeśli nie masz ochoty na kolejną butelkę napoju, nie zajmuj się tym biznesem.
Watch to see if there's evidence of a company that can execute. See if you see evidence of a management team that is proven.
To naprawdę proste. Oto kolejna rzecz, na którą chcę, żebyś zwrócił uwagę.
See if it's been validated by others, not a slick sales presentation.
Oglądając ścieżkę numer 2, sprawdź, czy zauważysz cechy świadczące o tym, że firma jest dobrze zarządzana.
See if, in fact, you can see outside validation that here is a group of people who know where they're going, who have not just talent, but who have talent, knowledge, proven past ability, depth and breadth of experience.
Sprawdź, czy zauważysz dowody na to, że firma posiada sprawdzony zespół zarządzający. Sprawdź, czy inni to potwierdzają. Nie wystarczy efektowna prezentacja danych na temat sprzedaży.
Watch for that.
Sprawdź, czy naprawdę dostrzegasz zewnętrzne potwierdzenie, że masz do czynienia z grupą ludzi, którzy wiedzą, co robią.
Timing adventure. I will tell you the truth. Timing is all about you. I assure you this, like whatever you know the absolute very, very best, wherever your greatest and strongest and deepest bank of knowledge resides, that's the way I know and understand this industry.
Właściwy moment przedsięwzięcia. Powiem ci prawdę, właściwy czas na to wszystko, co wiąże się z tobą. W tej kwestii mogę cię zapewnić. Wiem to tak dobrze, jak to, co ty wiesz absolutnie najlepiej.
And I assure you, you'll learn it.
Znam to, jak ty znasz dziedzinę, w której ty jesteś najlepszy, najmocniejszy, tam, gdzie ulokowałeś swój największy bank wiedzy.
Monavie is right. It is your timing is predicated on a moment in you.
W taki właśnie sposób ja znam i rozumiem tę branżę.
It's when you've developed four simple skills.
I zapewniam cię, nauczysz się tego.
Engage yourself in this process, and we're going to teach you how to develop four simple skills.
Monavie ma rację. Twój czas jest określony według właściwego momentu w twoim życiu.
We're going to show you how it is that you can literally view the world as your A #1 prospect.
Momentu, kiedy rozwinąłeś 4 proste umiejętności. Zaangażuj się w ten proces, a nauczymy cię, jak rozwinąć te 4 podstawowe umiejętności.
As people who desperately want and need what we have, we will show you how to create a candidate list that is as big as your vision.
Pokażemy ci, jak możesz dosłownie cały świat postrzegać jako swojego potencjalnego klienta A, klienta numer 1, jako ludzi, którzy desperacko pragną i potrzebują tego, co my mamy.
I will tell you that all these years I've been in the business, I've not found myself being relegated to paying per click and don't advertise.
Pokażemy ci, jak tworzyć listę kandydatów, która będzie równie obszerna jak twoja wizja.
I have discovered that there is a skill in so living our lives such that our candidate list grows and grows in front of us in terms of quantity and quality, and we're going to teach you how to do that if you choose to join us.
Powiem ci, że przez wszystkie te lata w biznesie nigdy nie musiałem zniżać się do reklamowania czegokolwiek. Odkryłem, że istnieje umiejętność, aby żyć w taki sposób, że nasza lista kandydatów rośnie stale przed nami pod względem ilości i jakości.
We'll show you a simple process involved in inviting others to look at our business. That's a skill that can be developed such that the clarity of our message comes into full view of the next person who seeks to understand.
Nauczymy cię, jak to osiągać, jeśli zdecydujesz się z nami zostać. Pokażemy ci prosty proces wiążący się z zapraszaniem innych, aby spojrzeli na nasz biznes. To jest umiejętność, która może być rozwinięta tak, aby osoba, która chce to zrozumieć, dysponowała pełną jasnością przekazu.
We'll show you how within the context of your skill set and personality to effectively present our business. In all likelihood, it's going to amount to you pushing play with your candidate, as your proposed sponsor has now pushed play with you.
Pokażemy ci, jak skutecznie prezentować nasz biznes w kontekście twoich umiejętności i twojej osobowości. Z całym prawdopodobieństwem będzie się to ograniczało do tego, że wciśniesz play. Na spotkaniu ze swoim kandydatem, tak jak twój potencjalny sponsor właśnie wcisnął play, spotykając się z tobą.
This can be done. It can be done by you. It can be done by you now. And the door opens and the pebble drops in the pond and the ripples spread.
To jest możliwe i ty możesz to osiągnąć.
And once again, success takes on new name, face, and personality.
Możesz osiągnąć to teraz. A wtedy drzwi się otwierają, kamyk wpada do stawu.
It's yours.
Fale rozchodzą się i po raz kolejny sukces przybiera nowe imię, nową twarz i osobowość.
And we'll show you how to successfully get new members started on this process. Your moment of timing comes when you've developed those four skills, and an even greater, more conclusive moment of timing comes when and if you become willing, as I have, to confront yourself and identify any area of character that stands in the way of you being in close association with many, many, many people.
Twoją. Pokażemy ci też, jak skutecznie wprowadzać w ten proces nowych członków. Twój właściwy czas nadejdzie, kiedy rozwiniesz te 4 umiejętności. A jeszcze wspanialszy, bardziej decydujący moment nastąpi, kiedy i jeśli wykażesz wolę, aby tak jak ja skonfrontować się z samym sobą i zidentyfikować każdy element charakteru, który stoi na drodze, abyś mógł podjąć bliską współpracę z wieloma innymi ludźmi.
I developed the skills quite quickly. It has been a lifelong <laughs> Process of continuing to identify rough spots in my character that have caused it to be difficult to be in association with people.
Mnie udało się osiągnąć te umiejętności dość szybko, ale proces ciągłego odkrywania trudnych elementów mojego charakteru, sprawiających, że trudno mi było współpracować z ludźmi, trwa przez całe moje życie.
Years and years and years of hard work has eliminated most of those rough spots.
Lata ciężkiej pracy pozwoliły mi wyeliminować większość tych trudnych elementów.
To the extent you develop those four skills and work hard to identify areas of character challenge and overcome them, I can almost promise you, you'll get the key in the lock.
W stopniu, w jakim rozwiniesz te cztery umiejętności i będziesz pracować wytrwale, aby dostrzec te trudne cechy swojego charakteru, podjąć walkę i je w sobie pokonać, w takim stopniu mogę ci niemal zagwarantować, że bramy sukcesu stoją przed tobą otworem.
That'll happen. That's timing. Compensation plan is the next element to look for. And I would simply say this to you. There is someone like you, whoever you are.
To się stanie, to właśnie jest właściwy czas.
There's someone like you accomplishing what you want.
Plan kompensacyjny to kolejny punkt, któremu się przyjrzymy.
There's someone your age. There's someone with your background.
Powiem ci po prostu, kimkolwiek jesteś, zawsze istnieje ktoś podobny do ciebie.
There's someone with your health challenges. There's someone with your relationship issues.
Istnieje ktoś podobny do ciebie, kto osiąga to, co ty chcesz osiągnąć.
There's someone with your lack of time. There's someone with your challenged marriage.
Jest ktoś w twoim wieku, ktoś o podobnym pochodzeniu, ktoś, kto cierpi z powodu podobnych dolegliwości zdrowotnych, ktoś, kto ma podobne problemy w relacjach z innymi ludźmi, ktoś, kto ma równie mało czasu jak ty, ktoś, komu równie nie układa się w małżeństwie, albo ktoś, komu tak jak tobie małżeństwo wspaniale się układa, ktoś, kto podobnie jak ty cieszy się wspaniałymi relacjami z ludźmi, ktoś, kto również ma takie same osiągnięcia, albo ktoś, kto nie ma żadnych osiągnięć, może tak jak ty.
There's someone with your beautiful marriage. There's someone with your extraordinary relationships. There's someone with all of your past success, or there's someone who has no past success, as perhaps you don't. Whoever you are, there's someone just like you who's really succeeding in this business. And so therefore, the compensation plan is proven. It's proven itself again and again and again and again and again and again and again, and waits now to prove itself through you. You can be the next iteration of our success.
Kimkolwiek jesteś, jest ktoś taki jak ty, komu naprawdę wiedzie się w tym biznesie.
The next element that has long been proven to be required for companies to go on to greatness, not just meaningful in size, but meaningful in message, endurance, is some kind of a cause.
Plan kompensacyjny działa, jest to plan sprawdzony, zostało to wykazane wiele razy. Teraz masz szansę, by sprawdził się on też w twoim przypadku. Ty możesz być kolejnym pokoleniem naszego sukcesu.
And I will tell you that because we harvest that acai berry, because that comes from Brazil, and Brazil has so positively impacted this company and its various participants, whether it be consumers, part-time distributors, management, ownership, employees, whoever it is, full-time distributors.
Kolejnym elementem, o którym od dawna wiadomo, że jest niezbędny w przypadku firmy, która chce osiągnąć rzeczy wielkie. Nie tyle w kwestiach ilościowych, ale raczej rzeczy ważne pod względem przesłania i trwałości. Jest jakiś konkretny powód. Mówię ci to dlatego, że zbieramy jagody acai. Jagody te pochodzą z Brazylii i Brazylia niezwykle pozytywnie wpłynęła na naszą firmę i jej ludzi, na wszystkich.
This product, this extraordinary nutrient, has enriched the lives of many, and so we choose to give back through the MORE Project.
Ten produkt, ten niezwykły składnik odżywczy wzbogacił życie wielu ludzi.
You'll learn about that. You'll learn a little bit about that as you watch and witness.
Dlatego zdecydowaliśmy się odwdzięczyć Brazylii, prowadząc projekt MORE.
And finally, I will tell you that I would add to this mix of elements required for success my pledge to you, my absolute certainty that there is no luck and there is no guesswork.
Dowiesz się o nim więcej w swoim czasie. I wreszcie chcę ci powiedzieć, że do tej mieszanki niezbędnych czynników, aby osiągnąć sukces, chciałbym dodać jeszcze zobowiązanie dla ciebie. Jestem absolutnie przekonany, że nie działa tu ani szczęście, ani domysły.
There is a proven and predictable pattern of activity.
Istnieje sprawdzony i przewidywalny model działania.
If you engage in that pattern of activities over a period of time, the very process will result in you developing new skills.
Jeśli zaangażujesz się w ten model działania przez pewien czas, ten proces sam w sobie doprowadzi cię do rozwinięcia nowych umiejętności, a im lepiej rozwinięte twoje umiejętności, tym bardziej prawdopodobny staje się pozytywny rezultat.
The more highly developed become your skills, the more predictably positive become the outcomes. And I will then invite you to become part of that community.
Więc zapraszam cię, abyś stał się częścią naszej społeczności, naszego marketingu społecznościowego.
Our community commerce, MVP, that is the structure. That is the banner that wraps us all together as a group of participants.
MVP to jest ta struktura, to jest sztandar, który obejmuje nas wszystkich jako grupę uczestników w tym biznesie.
You'll learn more about it. Well, I was asked if I could, in a few short minutes, describe to you why network marketing, why community commerce.
Dowiesz się zresztą więcej na ten temat. Zapytano mnie, czy mógłbym krótko w kilka minut opisać ci, dlaczego network marketing, dlaczego marketing społecznościowy.
I did my best in those minutes. I hope something resonated with you the way it resonated with me all those years ago.
Starałem się zrobić to jak najlepiej w wyznaczonym czasie. Mam nadzieję, że coś trafiło do ciebie tak, jak trafiło do mnie dawno temu.
I was asked to describe why Monavie. I described to you the elements that are required for success, and I now call upon you again to watch carefully track 2.
Miałem opisać, dlaczego Monavie. Opisałem ci te elementy, które są niezbędne do osiągnięcia sukcesu. Teraz proszę cię jeszcze, abyś obejrzał dokładnie ścieżkę numer 2 i zwrócił uwagę na te elementy.
And you look for those elements, and you see if in fact they can be found. Obviously, I know in advance they can be. I hope you see it as clearly as I do.
Sprawdź, czy rzeczywiście można je odnaleźć.
And then why you?
Oczywiście z wyprzedzeniem twierdzę, że można.
Why you?
Mam nadzieję, że widzisz to równie jasno jak ja.
Tell me this, is what you do today give you joy?
A na koniec, dlaczego ty?
Does your Success today transcend to other people?
Powiedz mi, czy to, co robisz teraz, daje ci radość? Czy twój dzisiejszy sukces obejmuje też innych ludzi?
Are you going the direction you want to go? Are you bringing people with you?
Czy podążasz w tym kierunku, w którym chcesz?
Do you want to find a way for your current life experiences to accrue to the benefit of many?
Czy prowadzisz ze sobą innych? Czy chcesz znaleźć sposób, by twoje obecne doświadczenie życiowe wzbogacały się korzyścią dla wielu ludzi?
Why you? You know that. I cannot. I cannot know why you.
Dlaczego ty? Wiesz to.
I can tell you this with absolute certainty, that I consider to be among the very most fortunate moments in my life the moment when I said yes to this industry.
Ja nie mogę tego wiedzieć. Nie mogę wiedzieć, dlaczego ty. Mogę jedynie powiedzieć ci z absolutną pewnością, że za jeden z najpomyślniejszych momentów mojego życia uważam ten, kiedy zdecydowałem się powiedzieć tak tej branży.
I consider it to be among the very, very most fortunate moments in my life when I reached a point in time where Monavie was now in existence, and I was able to reconnect with my childhood friends, Randy and Dallin Larson, and their extraordinary partner, Henry Marsh, and I was able to then join myself together with this company.
Jestem przekonany, że to była jedna z najszczęśliwszych chwil w moim życiu. Kiedy doczekałem momentu, kiedy powstało Monavie, mogłem odzyskać kontakt z moimi przyjaciółmi z dzieciństwa, Randym i Dalinem Larsenem oraz ich niezwykłym wspólnikiem Henrym Marshem.
What an extraordinary moment of importance.
Mogłem sam dołączyć do tej firmy.
Why you? Not sure. I'm really not.
Dlaczego ty?
But what I do know is this.
Nie jestem pewny.
You have something to offer us, and we have something to offer you, and let us bring it together.
Naprawdę, nie jestem, ale wiem coś takiego. Masz coś, co możesz nam zaoferować, a my mamy coś do zaoferowania tobie.
I look forward to meeting you. I really do. God bless you.
Powodzenia.